Jedyny okazały socjalizm w Opolu. Okazały, czyli płomienisty. Proszę pana, Dom Partii, tak zwany Biały Dom, ulica Ozimska, według projektu typowego 1954. To był projekt typowy. Wtedy była moda na projekty typowe. Mało obowiązywały, proszę pana, była taka tendencja, żeby budować według projektów typowych. I to był projekt typowy, na przykład budynki mieszkalne były typowe, wszystko było typowe. Mój Anatol też był w pewnym stopniu takim typem, ale architekci od zawsze się temu sprzeciwiali. Uważali, że powinna być indywidualność w budownictwie. Także projekty typowe to było takie hasło nielubiane przez architektów. Potem używano słowo łagodniejsze, projekt powtarzalny. To już nie było tak źle. No, zrobiono i można powtórzyć, a nie żeby z zamiaru z góry przewidzieć, to będzie coś typowego, bo to jest przeciwieństwo indywidualizacji architektury. Architektura powinna być indywidualna, każdy obiekt powinien mieć swój charakter, wyrazem twórczości indywidualnej architekta. Taka była zasada i nadal jest. A więc projekty typowe, które były bardzo powszechne właśnie za czasów socjalizmu, bo one stwarzały oszczędność. Jak zrobiono jeden projekt dobry, to szkołę na przykład, więc szkoły były typowe, budynki mieszkalne były typowe. Co się dało, to utypawiano. To nie był projekt domu partii. To był projekt skądś sprowadzony, który był przeznaczony jako budynek urzędu gminnego, coś takiego, czy powiatowego. Urząd powiatowy, urząd gminny. A więc to była taka budowla, bo na dom partii nie było typowych domów, ale to pasowało mniej więcej. Podebrali taki projekt i skądś przywieźli i wiem, że to według tego projektu typowego zbudowane. Taki sam jak teraz, tylko z tyłu nie miał tej przybudówki. A to pan Jesionowski tam zrobił przybudówkę wspaniałą. Także dokładnie był taki sam jak teraz. Niczym się nie różnił. Budowla typowo, jak już powiedzieliśmy, socjalistyczna. No jest to jedyny taki przykład takiego socjalizmu płomienistego, powiedzmy, dojrzałego, charakterystycznego w Opolu. Nie ma innych takich budynków, bo to były czasy bardzo wczesne, 54 rok. Jeszcze nie ruszyło nowe budownictwo w Opolu. 54 rok to wtedy trwała odbudowa Starego Śródmieścia, bo w 52 zaczęto odbudowę rynku i starych budynków na Starym Śródmieściu. Także to była rekonstrukcja zabytków.
Nie budowało się nowych budynków w tym czasie jeszcze w ogóle i ten budynek to chyba był w ogóle pierwszy taki od fundamentów nowo zbudowany budynek w Opolu. A więc ten okres socjalizmu Opole przeszło szczęśliwie, bo jeszcze nie budowało nowego budownictwa, dlatego że mieliśmy problem odtworzenia substancji mieszkalnej przyrynkowej. A to były domy typu starego i to się budowało w takim stylu nawiązującym do starej architektury.